Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym infologu. Wybaczcie dzisiaj mój wygląd, choroba mnie rozłożyła, także nie czuję się za dobrze i myśli mi się strasznie ciężko dzisiaj. Słuchajcie, za 2 dni, 3-4 październik jest Międzynarodowy Festiwal Komiksów w Łodzi, na którym to festiwalu będziecie mogli mnie spotkać. W sobotę będę, czyli to jest trzeci, będę od 10 pewnie do końca, gdzieś do godziny 16. Natomiast w niedzielę nie wiem jeszcze, jak to będzie, zobaczymy, jak się będę czuł. W każdym razie tak musiałbym się naprawdę jakoś mega źle czuć i musiałbym je rozłożyć, żebym nie mógł chodzić, żeby się nie pojawić, także będę, nawet jak będę się dość licho czuł, to i tak przyjdę, mam nadzieję, że to mi przyjdzie, że to mi przejdzie do, no jeszcze są 2 dni, także mam nadzieję, że to jakoś się tam rozłoży po kościach. Także jak ktoś chce ze mną się spotkać, pogadać, wymienić parę słów, to zapraszam na Festiwal Komiksów. Nie mam miejsca, w którym będę stał, to znaczy jak kołek, to raczej będę tak sobie tam chodził, bo też mnie interesuje temat. Na pewno co jakiś czas będę zaglądał na stanowisko checkpointu, także jeżeli tam poczekacie, jeżeli chcecie się koniecznie ze mną zobaczyć, to jeżeli na chwilę poczekacie, to pewnie za jakiś czas tam się pojawię. No, na pewno będę przy checkpoincie w każdym razie. Co jeszcze? Aha, sporo osób się pyta o PGA. Słuchajcie, PGA jeszcze za wcześnie o tym mówić. Ja ogólnie się szykuję na PGA i jest to raczej impreza, na której chcę być. Ale to różnie się może w życiu poukładać, także ja bliżej terminu PGA powiem mniej więcej, czy będę, czy nie będę i jak to będzie wyglądało. Jeżeli się wybiorę na PGA, to na pewno to będzie tak, że będę w sobotę od rana do może końca, do wieczora i w niedzielę ewentualnie do godziny 12. Także tak jak byłem na Pyrkonie, tak i tutaj będę obstawiał PGA jak coś. No i tyle, słuchajcie, no i tyle. Odnośnie MFKiG mam nadzieję, że pojawi się tam parę osób z YouTube'a, które tak znam, powiedzmy przelotnie. Mam nadzieję, że się uda mi z nimi jakoś spotkać. Dodatkową niespodzianką, znaczy tak niespodzianką, prawdopodobnie będę z Mariolą, od razu mówię. Także nie bójcie się, nie gryziemy. Jak chcecie podejść, pogadać, przebić piątkę, to nawet jak Mariola jest, to ona nie gryzie. Chyba, nie wiem, muszę jej zapytać, czy nie gryzie. I tyle, no. Słuchajcie, dzisiaj taki chaotyczny vlog, ale naprawdę nie mam w ogóle głowy do tego, żeby coś tutaj sklecić sensownego. Także mam nadzieję, że się widzimy 3-4 październik. No i cóż, i do zobaczenia, tak? Mam nadzieję, że się jakoś spotkamy. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.
Jungle.